Pozdrowienia dla Tomeczek. A skoro już jesteśmy przy pozdrowieniach, to pozdrawiam Stempela, Czerwunkę, yy, Nowaka, Micha, yy, Kaczyńskiego. Kurwa, kogo jeszcze miałem pozdrowić? Yy, Sowę, Borochę, Mistele. Ogólnie spoko ziomki. Serdecznie pozdrawiam piękna kropka p l, yy, Kliniu W Z K, Szogi, Brudny Jarek, Rast, Riodar, Soro przez chuj, Easy, Waginka, nie trafiłem w nią, Axtel, nie wiem kogo jeszcze, Demon, Diamond Tolls, czyli się czyta Demon Tolls, o, o ten problem chodzi. Szymek U dwa. Jeszcze chcę kogoś pozdrowić. Zapytaliśmy się. Zapraszam na T S A speak dwadzieścia cztery kropka p l. Bardzo zabawne. A koń by się uśmiał, nie? Ale koń Rafał. Sorki za, za talerze. Hmm, Żabku pozdrawiamy od Szymekiu dwa. Ja pozdrawiam całą administrację oraz cały serwer oprócz Stalkera. Stalker czy jakoś tak. Z W. Pozdrawiamy od Tomeczek całą gildię Burzaje, Legana, Lumista. Spoko. Ariola, Andrzeja, Hestka. Tysiąc. Ogarniasz? Nie! Pff, mózg rozjebany.
Widzimy się po krótkim cięciu. Łapiemy rozpruwacza, a z niego co nam wyleci? Co nam wyleci pięknego? Ole dro. Kurwa, nic dla mnie. Kurwa. Zawsze tak jest, nie? On się wkurwił na niego. Dobra. Poszło pozdro. Idziemy na dalsze dungeony. Na razie! Jeszcze przypominam, że nie tylko będzie seria z Malesti, ale jeszcze będzie Invoria S dwa, różne serwery. Na razie! Bardzo ja nic nie dostaję. Kurwa, ryzykować czy nie? A to na jaki level już będzie potem? Zobaczę. Siedzi na osiem! Siedzi na osiem! I love you tego kowala. Lowal kowal, kurwa. Zajebisty jesteś. Dziękuję ci bardzo. To ty N N O widzę, że nie masz, chłopie. Pozdrawiamy Paina. Dobra. Widzimy się na następnym ulepszeniu lub coś innego. Hu, hu. Dobra, narka. Nie, dobra, nie piszę. Widzimy się za chwilę. To już to. Boom. Ryzykujemy łuk na plus dziewięć. dwadzieścia procent i... Kurwa. Widzimy się na dalszych ulepszeniach. Trzymajcie się. Cześć. Nie cześć. To nie jest koniec odcinka. Więc nie wychodź z kanału. To jest dopiero początek. Tak, tak. To jest początek. Trzymajcie się. Do następnego klipu.
Pierdol. Zaraz ci jebnę moim młotem.
Pozdrowienia dla G. Ksar, który ulepszył mi łuk i dał nieznane talizmany. Serdecznie dziękuję G X R. Z całego serca. Jest to ogromna pomoc. Chciałeś pozdrowienka, więc masz pozdrowienka.
Hmm. Co by ci jeszcze tu powiedzieć, ziomuś?
Taleczek.
Tak.
Trzecie.
Dogrywamy ten... Y... Dobra, nie podajemy T S a nikomu. Będziemy w gildii nowej. Jubiler! Kurwa, jubiler! Czy mamy coś na jubilera? Kurwa. Wypierdalać. Hmm, jubiler. Ju... Kurwa, jubiler. I zjebał! Fajnie. Nikogo nie będę zabijać. Heheszki. Dungeony. Widzimy się za chwilkę.